Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, jak wygląda mój trening pleców. W sumie ostatnio też go nagrywaliśmy z Lewusem, natomiast leciutkie tam zmiany nastąpiły. Też również jestem bliżej już zawodów, bo prawie 6 tygodni do FLS Pro w Czechach, w Pradze. Więc co? Zaczniemy sobie od ściągania drążka z narciarzem. Tutaj akurat ta wersja jest niezmienna. Robimy 4 serie do upadku. Oczywiście jedną serię wcześniej robimy rozgrzewkową. Tak w ogóle jeśli chodzi o całe moje przygotowania, to myślę, że wszystko idzie zgodnie z planem. Forma z każdym tygodniem jest coraz lepsza. Nawet po koniec filmu zrobię taki lekki posing, żeby Wam pokazać i urozmaicić cały materiał. Zobaczycie, jak to wszystko na chwilę obecną wygląda. Żyły na ręce cały czas są, więc chudziutko, powolutku. Na twarzy też jest chudziej, z czego się <laughs> bardzo cieszę. Taka ciekawostka, w tamtym roku na przygotowaniach o dziwo jakaś to ta woda z twarzy nie chciała mi schodzić. Taki byłem bardziej napuchnięty. Natomiast w tym roku o wiele lepiej to wszystko schodzi z mojego organizmu. Może dlatego, że bardziej powoli, mniej drastycznie podchodzimy w tym roku do przygotowań. Więc akurat organizm jest mniej przetyrany, więc lepiej reaguje na wszystko, ale też sylwetka jest znacznie inna, bo dużo mi przybrało na mięśniach, bo też wrzucałem wczoraj na Instagrama, kto nie obserwuje Maciej Nabagło IFBB Pro, to wrzuciłem porównanie, jak ta sylwetka wygląda. 6 tygodni z hakiem przed zawodami i waga pokazuje 121,5, 122 kg, gdzie w tamtym roku na 16-18 tygodni przed zawodami tyle właśnie ważyłem. Więc ma mega duża rozbieżność wagi, jakość sylwetki kompletnie inna, bo 6 tygodni w tamtym roku przed zawodami ważyłem 107 kg, więc zobaczcie, że bardzo dużo tych kilogramów przybrałem. No oczywiście w tym pozytywnym znaczeniu, więc bardzo się cieszę. No ale skończmy gadać, weźmy się za robotę, bo sama forma się nie zrobi. Taka ciekawostka i podpowiedź do wszystkich. Jak ktoś robi ściąganie drążka, ważne, by się nie bujać, bo często widzę u nowych podopiecznych, jak wysyłają mi filmy z planu treningowych, to robią ten ruch cały czas bujania się. Tego nie chcemy. Odchylamy się delikatnie, łokcie na zewnątrz rozpychamy i wykonujemy ściąganie Drążka do klatki piersiowej, bez bujania, bez oszukiwania. Dokładnie pracujemy czworobocznym, jak i również szerokość tego chwytu jest troszkę szersza oczywiście, ale niektórzy mocno to nadinterpretują i łapią na samych końcówkach te drążki, a niestety nie są aż tacy szerocy, żeby właśnie tak móc złapać ten drążek i strasznie wyginają, przekręcają sobie ramiona, przez co ten ruch też jest mocno nienaturalny, nie wchodzi odpowiednio na czworoboczny i pracują przed ramionami, a nie plecami, więc też zwróćcie na to uwagę. Tu w narciarzu to samo, nie kładziemy się do 90 stopni, bo to za mocny kąt, też nie pionujemy się, takie połoweczka z tego, łokcie mocno dokręcone do środka, do ciała, nadgarstki proste i ruch do uda. Przypinamy, rozciągamy maksymalnie do uszu i znowu się ściągamy, zatrzymujemy i kontrujemy tą ekscentrykę, rozciąganie. Nie machamy bezmyślnie, tylko skupiamy się na pracy tego najszerszego grzbietu, bo tutaj pracuje właśnie najszerszy, a w wcześniejszym ściąganiu drążka czworoboczny chcemy rozgrzać mocno całe plecy. Fajne połączenie, możecie spróbować u siebie. Jak ten ciężar będzie odpowiedni, to plecy strasznie płoną, ale o to chodzi. Koszulka ściągnięta, więc oznacza to, że teraz seria robocza. Nawet już będzie to trzecia seria, więc po tej serii jeszcze jedna, bo robię 4 i przechodzimy do prawdziwego dźwigania, do najcięższego ćwiczenia na dniu dzisiejszym na plecy, ale jaki to zobaczycie. Oczywiście teraz zobaczycie, że też ten ciężar większy spowoduje, że delikatnie pobujam się, minimalnie w ramach jakiegoś tak rozsądku, bo też nie chodzi o to, żeby każdy ruch był idealny, bo to nie jest, że tak powiem, rysunek techniczny, że wszystko do milimetra. Nie bójmy się też szarpnąć lekko tym ciężarem, bo mięsień też potrzebuje takiego bodźca, ale tak jak zawsze powtarzam moim podopiecznym, wszystko w ramach rozsądku. Jeśli technika jest praktycznie utrzymana, to pod koniec serii takie parę powtórzeń wymuszonych jest jak najbardziej korzystne dla naszego rozwoju całej sylwetki. Więc co? Zaczynamy. Kamerzystka mnie pięknie nagra.
Jak pracują te plecy, czy są jeszcze zalane, czy nie. I do dzieła. Tak samo jak robiliśmy z Lewusem już parę tygodni temu, nie pamiętam ile dokładnie. Natomiast te główne ćwiczenie zostało niezmienne to samo, ponieważ jest to T-bar z podpórką na klatkę. Jedynie daję sobie tego stepa, to jest taki cały czas mój tip i każdemu go zalecam, zwłaszcza podopiecznym. Dajcie sobie tego stepa pod tego T-bara, zwłaszcza w tym modelu, bo tutaj jeśli położymy się mocno na oparciu, to mocno naciskamy na przeponę i przy większym ciężarze nas mocno dusi. No i przez to ta seria nie jest tak efektowna, jak chcemy, bo brakuje nam tlenu. Tutaj robię 3 serie rozgrzewkowe, ponieważ ciężar w serii głównej jest dosyć wysoki, więc chcę stopniowo adaptować organizm do tego głównego boju. Robię do odcięcia. Pewnie ta pierwsza seria jest oczywiście najmocniejsza, zrobię jak najwięcej powtórzeń, bo gdzieś 8-10, a potem z każdą kolejną zejdę sobie już do powiedzmy tych 6-7 powtórzeń. Przerwy też są troszkę dłuższe, natomiast ciężar u mnie jest bez zmian. Niektórzy próbują tak, że pierwszą serię robią na maksa. Oczywiście dwie kolejne powiedzmy serie, czy jedną, zależy ile mają w planie, też robią do maksa, natomiast stopniowo obniżają ten ciężar, no bo organizm jest już bardziej zmęczony i nie dadzą rady zrobić tyle powtórzeń, ile w tej pierwszej serii. Natomiast ja nie kombinuję, robię tak, że cały czas ciężar jest ten sam, cały czas tak naprawdę trenuję, u mnie się to sprawdza, więc zostawiam. Odnośnie tych wszystkich komentarzy, które ostatnio mocno wylewają się na wielu materiałach, na YouTubie, na Facebooku, Instagramie, naprawdę wszędzie.
Zwłaszcza polscy odbiorcy, bo niestety my jeszcze w Polsce jesteśmy pod tym kątem 100 lat za murzynami. Niestety, bo w niektórych już krajach kulturystyka to jest w ogóle odbierany sport o wiele bardziej pozytywnie niż u nas niestety w kraju. Patrzcie, Azja czy Ameryka Południowa, tam społeczność o wiele przychylniej popatrzą na kulturystów, natomiast u nas jest jak jest. Praktycznie każdy zhejtuje i będzie określał, kto ile będzie żył i dyktował, jak powinien ktoś się prowadzić. Bo to widzę właśnie, jak piszą ludzie, że nie dożyli do 30, że walę masę towaru, a tak nie jest. No ale każdy jest ekspertem, jak to w Polsce bywa, w każdej dziedzinie. A no, nie nawiązując, ale dyszenie. Seria robocza u mnie, to u niektórych to jest nawet nie jest seria główna, bo to ten ciężar dla nich byłby znacznie zbyt wysoki, ale dla mnie to rozgrzewka. Też dotlenić tą ilość tkanki mięśniowej, teraz ważę ponad 120 kg, to też jest wielki wyczyn. Wszystko wymaga dużo tlenu, więc automatycznie ten oddech jest bardziej wymagający. No ale mało kto się o tym przekona, bo mało to będzie tak naprawdę tak wyglądać, nawet jakby chciał. Bo oczywiście, jak to wszyscy mówią, wystarczy tylko wbić towar i człowiek urośnie do takich rozmiarów. No to jakby tak by było, to by co druga osoba tak wyglądała, bo nie oszukujmy się, 80%, może 80% nie, ale ponad na pewno połowa osób chodząc na siłownię bije towar, a nawet nie wyglądają połowy z tego. Ale oczywiście, tak jak mówię, znawców jest bardzo dużo, ale nie przejmuję się tym, niech ludzie hejtują, dzięki temu moje materiały się podbijają, zasięgi są wyższe, do większej ilości odbiorców docierają, więc ja mam same plusy z tego. A na hejt się nie przejmuję, ponieważ ja wiem, co mam robić, robię to, co kocham, nie tracę na to czasu, na te komentarze. Jedynie czasami sobie zerknę, pośmieję się, doleję troszeczkę oliwy do ognia, żeby ktoś bardziej właśnie się nakręcił. No ale takie mamy społeczeństwo. Miejmy nadzieję, że to się zmieni i że bardziej ludzie będą przychylnie patrzeć na nas w tym sporcie.
który wykonuję, kocham. A jeszcze tak nie zdradzając, kulturystyka to nie jedyny sport, w którym się stosuje doping. Praktycznie w każdym sporcie się go używa, natomiast w kulturystyce jest to najbardziej zauważalne, ponieważ nasza sylwetka jest mocno odbiegająca od innych, muskulatura jest znacznie większa, więc bardziej jest dostrzegana przez ludzi pryzmat wizualny, ale najbardziej dopingującym sportem na świecie jest kolarstwo. Kto normalny, że tak powiem, da radę takie odległości z taką prędkością pokonywać, czy Ironmany i inne rzeczy. Oczywiście dla mnie to jest wielki szacun. Mimo wszystko podziwiam tych ludzi, bo naprawdę to jest ogromny wyczyn, żeby osiągnąć takie sukcesy jak oni. Ale też jestem świadom, że sport zawodowy już wymaga niestety dopingu, no ale niektórzy niestety jeszcze są nieświadomi pod tym kątem. Plus dodatkowo taki, że w tamtych sportach jest bardzo dużo sponsorów, tam wchodzą duże pieniądze i niestety takie kwestie też są zabronione do omawiania, no bo automatycznie ta oglądalność by spadła, pieniążki by się nie zgadzały, więc tak to wygląda. Lecimy z serią roboczą do odcięcia. Miejmy nadzieję, że ławka nie bujnie się, bo już przy rozgrzewce lekko się bujała, więc jedziemy z tematem. Zobaczymy. Motywacja i jedziemy. Up! Up! Po ciężkim wiosłowaniu na czworoboczny przechodzimy do najszerszego grzbietu, mocno już w wersji izolowanej wiosłowania jednorącznego biodra. Wcześniej robiłem bez podparcia tułowia, natomiast już teraz staram się ograniczyć wszelakie tam możliwości kontuzji, bujania się do minimum. I teraz robię wersję w podparciu klatki piersiowej. Ruch bardzo dokładny, ściąganie do biodra, łokieć przy tułowiu, nie rozjeżdżamy go mocno na zewnątrz i też nie staramy się bardzo za tułów przechodzić, ponieważ jak zrobicie za głęboki ruch, to automatycznie zaaktywujecie tył barku i triceps, a tego nie chcemy. Gdzieś do linii pleców lekko za i to wystarczy. Ważne, żeby też dopinać ten mięsień. Najszerszy to bardzo lubi. Jedna seria teraz rozgrzewkowa, po czym trzy serie robocze też do odcięcia. Zobaczcie, jak to wygląda.
No tutaj troszkę linkę muszę dać wyżej, żeby była poziomo, nie z dołu, nie z góry. Po prostu ruch poziomy. Jak to w moim przypadku zamykamy maszyny. Na przyszły okres masowy trzeba zaopatrzyć się w Gym Pima, bo na pewno siły będzie znacznie więcej, a trzeba progresować. Więc jedziemy do cięcia i dokładnie. Teraz lecimy 4 serie w serii łączonej. Wiosłowanie poziome do klatki z zadartymi mocno łokciami do góry, żeby już górną część pleców dobić, ale również zaaktywować tył barku. I tył barku jeszcze sobie dokończymy w drugim ćwiczeniu łączonym, tak jak mówiłem, face pull, i tam już staram się samymi ramionami pracować, że tylko właśnie zaangażować tył barku, aniżeli jeszcze pracą łopatki i ten czworobok, żeby nie wchodził nam w pracę. Oczywiście ta praca nie będzie jakoś w 100% idealna, bo tego się nie da uzyskać, ale już tak plus minus jak najbardziej ruch będzie powolny, dokładny, więc tym bardziej. Tutaj ważne, żeby też te nadgarstki były proste, bez zginania ich, bo też widzę właśnie u wielu podopiecznych, jak wypisuję to ćwiczenie, że jak ściągają do klatki piersiowej, to zamiast łokcie zadzierać w górę i przedramię z nadgarstkiem mieć proste, to niestety Robią to w taki sposób, przedramię pracuje, pompują niepotrzebny ten mięsień i niestety też te plecy nie są w 100% aktywowane, więc zobaczcie, jak to wygląda. Żeby ten nadgarstek też mocno wzmocnić w tym ćwiczeniu, to trzeba mocno dusić sztangę, żeby wszystko było mocno napięte. Jedziemy. Jak widzicie, tutaj już nie skupiam się mocno na kontrolowanym ruchu, tylko szybkie dobicie, dopompowanie tego mięśnia. I teraz face pull, dokładniejsza wersja. I będzie dopiero odpoczynek. Mój ulubiony i najbardziej znienawidzony finisher na plecy, czyli martwy ciąg klasyczny jeszcze z gumą oporową, żeby w górnej fazie mocno jeszcze dopiąć prostownikiem. Naprawdę bardzo rzadka wersja ćwiczenia. Ogólnie jeszcze chyba mało kogo widziałem to ćwiczenie właśnie z tą gumą oporową. Może dlatego, że jest bardzo ciężkie to ćwiczenie, a wydaje się proste, dopóki ktoś tego nie spróbuje. Ważne, żeby tutaj nie wycofywać na pięty, żeby nie angażować zbytnio dwugłowych uda i pośladka, tylko wszystko ciągnąć plecami. Tutaj dwie serie rozgrzewkowe i trzy serie robocze do cięcia. Zobaczcie, jak to wygląda, bo naprawdę to jest istne piekło pod koniec serii.
Mała reklama, jak to w telewizji. Pamiętajcie, że z kodem MACIEJHP15 macie 15% rabatu na wszystkie produkty Human Protect w sklepie stacjonarnym oraz internetowym Strefa Supli, jak i również na propeptydy macie 5% rabatu z kodem NABAGLO na wszystkie sarmy, peptydy, hormon wzrostu, IGF, więc możecie mnie wesprzeć, jak i również dostać bardzo dobrej jakości produkty, których sam na co dzień używam. Dziękuję za wsparcie, bo naprawdę każda taka cegiełka do tego wszystkiego jest mega pomocna i również motywująca do dalszego rozwoju. Dobrze, teraz seria robocza. Tu mamy 60 kg, tu 60, plus sztanga 20, czyli 140 i guma oporowa, która w górnej fazie robi mega utrudnienie, bo jak na początku człowiek myśli, kurczę, jest lekko, fajnie, może siła poszła w górę, to na samej górze w momencie spięcia jest ząg, gdy ta guma zaczyna pracować. No ale to właśnie, jak mówiłem wcześniej, robi mega robotę. Paski, żeby chwyt już wytrzymał, bo nie ukrywam, pod koniec jest naprawdę ciężko, zwłaszcza z tym chwytem.
Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy trening, jak i również odcinek. Zostawcie kciuka w górę, komentarz, subskrypcję, żeby zasięgi i materiały szły jak najszerzej, do jak najwięcej ilości osób, nowych odbiorców. No i co? Pozostaje tylko trzymać kciuki i widzimy się w następnych materiałach. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Łap nie ma.